Ale oczywiście zanim zaczniemy, dziękuję wszystkim wspierającym moją twórczość oraz za wszelkie nadesłane pozdrowienia. Zostałem także poproszony, aby pozdrowić całą organizację Nevada. Pozdrawiamy serdecznie. Serwus, ja jestem Szczezuj i po raz kolejny dla was nagrywam serię Pierwszy na serwerze. Więc po tych, że tak powiem, genialnych przebitkach. <laughs> Nie no, tak poważnie to jak widzicie coraz lepiej idzie mi latanie dronem. Dobra, więc ja... Dobra, więc jakże... Dobra, nagrywam to czwarty raz. Jakby po tych przepięknych, przecudownych nagrywkach możecie dostrzec, że latanie dronem idzie mi coraz lepiej. Pojeździłem chwilę Solairem, ma on zaprogramowany program pod drift, a także M Z M A, zapiąłem R W D, a także włączyłem program i to w ogóle nie idzie bokiem. W każdym bądź razie zacznijmy od samego początku, tak jak zawsze. A więc jest to Solair I D sto dziewięćdziesiąt cztery, pierwszy na serwerze i jest on w dieslu. Mamy tu silnik dwa i dwa, czyli domniemam, że jest to silnik maksymalny. Ciekawostką jest to, że owy pojazd nie posiada nawet jeszcze dwóch tysięcy przebiegu. A skupiając się na kwestii wizualnej, mamy tu felgi Atomic, poszerzenia dwa i dwa, przyciemnienie szyb sto procent, a także duże felgi. I cały ten tuning wizualny został dopełniony setem herbaciany. Wygląda całkiem nieźle, co? Jeżeli chodzi o kwestie mechaniczne, mamy tutaj ogranicznik, wykrywacz radio i C B, powiększony bak na sto pięćdziesiąt litrów, a także zestaw drifterski. Tu jeszcze siedzi zestaw drifterski. E Q cztery, Turbo V pięć, a także Nitro V pięć, gwint, M Z M i nawet co jeszcze, apka transportowa. A czy wy przejechalibyście się taką taksówką? Jeżeli obejrzeliście odcinek do tego momentu, napiszcie w komentarzu Solair, a dostaniecie za friko dwieście pięćdziesiąt dolców. Zbliżamy się do dwustu subskrypcji.
A tam czeka odcinek niespodzianka, więc koniecznie subskrybuj, jeżeli tego nie robisz. Dobra, więc oczywiście wracając do odcinka, jak widzicie, Solair jest to dosyć kontrowersyjny samochód. Dlaczego? Bo swoim wyglądem nie każdemu się spodoba. Jest on przede wszystkim płaski, ma zasłonięte nadkole w połowie, z przodu ma wadliwą rejestrację, co jest może jego atutem, a także cechą charakterystyczną. Do tego prawdopodobnie nie możemy założyć wydechu, przez co ta śmieszna rureczka wygląda dosyć zabawnie. Ale powiem wam, że mi osobiście podoba się Solair. W którymś z moich poprzednich odcinków jeszcze z serwera pylife, na którymś zlocie był owy Solair na hydraulice. I to naprawdę był ciekawy projekt, więc może kiedyś uda nam się takowego odtworzyć. Ale to wszystko zależy od was. No i dobra, tak jak wspominałem wcześniej, mamy tutaj program pod drift, a także ustawione R W D i to jakoś tak se za superaśnie nie radzi bokiem, szczerze mówiąc. Mimo że mój Vincent także nie radzi sobie super bokiem, to powiem wam, <laughs> że jednak przy tym Solairze to Vincent robi lepszą robotę. Jeżeli nie spróbowalibyśmy, to byśmy się nie dowiedzieli. Ja wiem, że do Solaira raczej bym drifterskiego nie wsadził, chociaż myślę, że jakbyśmy tu dorzucili zimóweczki, to nawet by se radził. Może by się nie zbierał jakoś ekstremalnie dobrze, ale zawsze to coś. Nie no, szczerze takie ślizgi to robi, ale, ale wiemy, że są pojazdy, które dałyby tą frajdę z jazdy o wiele, o wiele większą. Sprawdźmy na szybko sobie V max bez tego programu pod drift, a także na napędzie A W D. Czy my coś tu jeszcze mamy, żeby zmienić? E, halo, halo mobilki, czy dobrze mnie słychać? No nikt mi nie odpowie. E, nic tutaj nie mamy. Jedyne co możemy jeszcze zrobić, to... Nie pozostało nam nic innego, jak jechać w miasto. Często mam buga, że nie wyświetla mi się licznik nitra. Dopiero po użyciu go przez milisekundę się odpala. Więc zróbmy to jeszcze raz. trzy, dwa, jeden. Szczerze mówiąc, myślałem, że V max będzie naprawdę o wiele lepszy. Cóż wymagać od samochodu, który jest warty tam pewnie koło trzydziestu tysięcy, chociaż myślę, że ten trzydzieści to akurat nie jest wart. Dobra, szczerze mówiąc odstawię, bo nie wiem, jakie plany na ten samochód ma właściciel. Tego nie chcę koniecznie mu przebijać progu dwóch tysięcy kilometrów przebiegu. Dobra, więc jak widzicie, u mnie na Sport Plusie Solair wciąż siedzi fest wysoko. Na szczęście właściciel owego pojazdu ma jeszcze podmiankę do G T, G T A S A Parking, dzięki czemu pojazd leży na glebie, ale gdyby nie to, to naprawdę jest niezła koza, że tak to powiem. No i dobra, moi mili, to był Solair, pierwszy na serwerze.
A ja ze swojej strony chciałbym wszystkim podziękować za oglądanie tego materiału. Zapraszam oczywiście do obejrzenia poprzednich produkcji, a także do pozostawienia łapeczki oraz komentarza. Jakiego komentarza zapytam? Obejrzyjcie dokładnie film. Co więcej, no w sumie to nic. Będę się z wami żegnał i zapraszam na kolejny materiał już o godzinie dwudziestej. Cześć. Oczywiście my go także pozdrawiamy.